Marzena Gitler, Głos24. W Małopolsce trwa dzisiaj kolejna sesja Sejmiku Małopolskiego i prosto z sali obrad zorganizowanej tym razem w Muzeum Lotnictwa przyjechał do naszego studia pan poseł Marek Sowa z Koalicji Obywatelskiej, który również był na tej sesji. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
Panie pośle, pan dość często jest gościem na sesjach, no i można odnieść wrażenie, że zamieniają się one niemal w takie parlamentarne obrady, chociaż czasami padają tam bardzo nieparlamentarne sformułowania. Czy to już tak teraz będzie, że na sesjach małopolskich będzie pojawiało się nazwisko Donalda Tuska, że będą poruszane takie sprawy, które właściwie dotyczą polityki ogólnopolskiej?
Przez 17 lat byłem związany z samorządem województwa, więc nic dziwnego, że w sprawach niezwykle ważnych dla rozwoju Małopolski staram się nie tylko monitorować te tematy, ale też zabierać głos, kiedy jest toczona debata. Pewnie gdyby nie odpowiedzialne działanie zarządu województwa małopolskiego obecnego, to by mnie na tej sesji nie było, bo po prostu te kluczowe dla rozwoju tematy nie byłyby poruszane, bo nikt by nie wpadł na pomysł, aby stawiać rozwój Małopolski na szali jakiejś niepojętej walki światopoglądowej, co obecne władze województwa od początku tej kadencji uczyniły.
Tematem, który ciągle tak rozgrzewa opinię publiczną, jest sprawa deklaracji anty-LGBT, czyli tej takiej deklaracji niby o rodzinie, ale tak naprawdę w tle związanej z pewną dyskryminacją środowisk LGBT, czyli osób o innej zupełnie orientacji seksualnej. I sprawa ta pojawiła się już na poprzedniej sesji, no ale ciągle ten temat jest ważny, dlatego bo nie podjęto zmiany tej uchwały. Małopolska utrzymała ciągle tę deklarację, mimo że grożą nam za to bardzo poważne sankcje, bo to nie tylko kwestia tolerancji i spraw wolnościowych, ale też konkretne, duże pieniądze.
O pieniądzach później. Ta deklaracja po prostu jest z punktu widzenia systemu wartości deklaracją haniebną, deklaracją wykluczającą i to wbrew ustawie o samorządzie województwa, bo przecież wspólnotę samorządową województwa małopolskiego tworzą jej mieszkańcy zamieszkujący w granicach administracyjnych tego regionu. I tutaj nie ma mowy o wykluczaniu kogokolwiek, a ta deklaracja po prostu taka jest, która mówi, że jakieś grupy społeczne są niepożądane. Jak popatrzymy na historię Małopolski od pokoleń, od wieków, to zawsze była mieszanka wielokulturowa. To była mieszanka, która ludzi jednak otwartych, tolerujących innych, czy to o innym światopoglądzie, czy o innej religii, czy innej narodowości, bo taki był po prostu Region, i dziś się dziwię, że oni w ogóle wpadli na pomysł, aby 2 lata temu, czyli tuż po przejęciu przez siebie władzy, wprowadzić tego typu tematy, które przecież nie mają żadnego unormowania w prawie. To jest domena spraw ogólnopolskich, sprawy światopoglądowe na forum samorządów. No nie jestem w stanie powiedzieć, jakie intencje przyświecały. Nie sądzę, aby to była kwestia chęci wsparcia rodziny, bo przecież gdyby chcieli wspierać w sposób szczególny jakieś grupy, to można to robić. Do tego niepotrzebna jest absolutnie żadna deklaracja. Do tego jest potrzebny dobra strategia, plan działania i realizowane projekty. No one są kierowane do konkretnych grup społecznych, do konkretnych obszarów, w którym się województwo kieruje. Tu jest po prostu coś, co w mojej ocenie absolutnie jest bezsensowne, haniebne i powinno być jak najszybciej uchylone, pomijając całkowicie sprawę pieniędzy, chociaż ja wiem, że ona jest też ważna, prawda?
A nie ma pan wrażenia, że to jest po prostu też jakiś układ, bo przecież ta deklaracja została przywieziona w teczce. Żadne komisje sejmiku nad tym nie obradowały, nie zostało to przepracowane w taki normalny sposób, nie wyszło to po prostu od radnych, tylko nagle pojawiło się na sesji, zostało to klepnięte, że tak właśnie mamy zrobić.
Tak.
Była to jakaś taka tajemnica Poliszynela, kto to przywiózł, dlaczego to zostało uchwalone i potem 80 aż samorządów w Polsce opowiedziało się za tym, już może.
Chyba 98. No typowy taki, bym powiedział, pisowski styl działania.
Jak pan uważa, kto za tym stoi?
Typowy taki pisowski styl działania. Zdaję sobie sprawę, że ona faktycznie została wprowadzona pod obrady w dniu sesji, chyba w kwietniu 2019 roku, zaprezentowana przez marszałka Kozłowskiego, więc na pewno była taka wola polityczna jego zwierzchników, bo sam marszałek raczej przez te 3 lata dał poznać się jako osoba kompletnie nie mająca własnego zdania, niesamodzielna. No, dzisiejszy dzień też jest tego przecież potwierdzeniem, bo zapowiadał od dawna odwołanie marszałka Urynowicza. Jak słyszymy, Terlecki z Szydłową wczoraj nie doszli do porozumienia i tą sprawą ma się Kaczyński zająć. To jest absurd po prostu, coś, co mi się absolutnie w głowie nie mieści, aby rzeczy, które są domeną spraw regionalnych, osobiście marszałka, bo przecież on ma tutaj umocowanie w ustawie bardzo mocne, tylko jego kandydat może być na jego wniosek powołany do zarządu. On po prostu tych rzeczy nie potrafi robić. Co więcej, nawet wewnątrz swojego środowiska nie potrafi znaleźć konsensusu dla swoich rozwiązań. To pokazuje, że tak naprawdę mamy do czynienia z osobą, która jest całkowicie uzależniona od tego, jakie sygnały będą napływały z góry. No wówczas na pewno to był akcent Dobrze wpisujący się, oczywiście to słowo dobrze to musi być w cudzysłowie, wpisujący się w oczekiwania partii rządzącej. Takich głosów przecież również na poziomie centralnym nie brakowało i blisko setka samorządów, w tym 4 województwa, bo łódzkie trochę inną uchwałę podjęły po prostu haniebne deklaracje czy uchwały, bo one mają różny charakter. No i ona dzisiaj obowiązuje i ona ma swoje konsekwencje, bez względu na to, w którym momencie politycy PiS-u się z niej wycofają.
Znaczy, to też nie jest tak, że Małopolska właśnie staje się takim poletkiem, gdzie po prostu rozgrywa się pewne rzeczy, które dzieją się w PiSie. Przecież mieliśmy tutaj niedawno zmianę wojewody w zeszłym roku, który nagle został odsunięty, pojawi się na jego miejsce ktoś inny i ciągle widzimy takie zmiany, przesunięcia w samym środowisku PiSu.
Już drugą.
Zależy, kto komu podpadnie albo czyja frakcja w tej chwili wygrywa.
Zdecydowanie tak. Wydaje mi się, że ta wolka walk, no widocznie w PiSie tak.
Czy tak ma wyglądać demokracja?
W PiSie ta demokracja polega na tym, kto ma lepsze postrzeganie u prezesa Kaczyńskiego. No w Małopolsce bez wątpienia dwie frakcje walczą, ale to słowa walka to wydaje mi się, że jest jednak daleko, zbyt daleko idąca. No, wydaje mi się, że jednak karty ma w ręku marszałek Terlecki i finalnie to on będzie decydował.
Wróćmy jeszcze do tej sesji. Pan po raz kolejny postawił takie mocne zarzuty marszałkowi Kozłowskiemu. Dzisiaj pojawiła się wywołana przez pana sprawa Forum Ekonomicznego, na które Małopolska wyłożyła pieniądze, a które odbyło się poza Małopolską. Dzisiaj zarząd tłumaczył się, że miał inną umowę z Berdychowskim, że ono jednak miało wrócić, ale nie wróciło. No ale jednak nie wróciło i Małopolska straciła prestiżową imprezę.
No, w mojej ocenie fakty są brutalne dla marszałka Kozłowskiego. Jest po prostu nieudolnym marszałkiem. Przegrał masę różnego rodzaju wydarzeń, co jest rzeczą, bym taką klapą, spektakularną porażką, ale on przegrywa również rozwój Małopolski, prawda? Ja dzisiaj poruszałem, i to był główny motyw mojego udziału, sprawę rozdziału środków na regionalne programy operacyjne. Dzisiaj marszałek w swoim sprawozdaniu nawet słowa nie powiedział. No, osoba, która byłaby zadowolona z podziału środków na programy regionalne, pewnie by się chciała swoim dorobkiem pochwalić. On stracił blisko 600 milionów euro, ponad 2,5 miliarda złotych. Jeśli porównamy to z tym programem, który jest obecnie realizowany, który miałem przyjemność negocjować w 2014 roku, to pokazuje, jak dalece jest nieprzygotowany i nieprofesjonalnie podejmuje działania i konsekwencją są po prostu porażki. Ja oczywiście bardzo żałuję, że Forum Ekonomiczne w Krynicy to już historia sprzed 2 lat, ale dziwię się, bo przecież no, każdy o zdrowych zmysłach nie podjąłby rok temu takiej sytuacji, żeby zapłacić za forum które odbyło się poza Małopolską, tak jakby w Małopolsce brakło miejsc. Jak nie mogło być w Krynicy, to mogło być w Krakowie lub w wielu innych miejscach, w Niepołomicach. Nie chcę szukać w tej chwili miejsc, które naprawdę spełniają również takie wyzwania na ograniczone wydarzenie, jakim byliśmy świadkami w ubiegłym roku w Karpaczu. On za organizację tego forum zapłacił, a dzisiaj z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że tak naprawdę przetestował Karpacz, czy ma infrastrukturę zdolną do organizacji takiego wydarzenia. Pewnie to wydarzenie w Karpaczu będzie jednak trochę mniejsze niż w Krynicy, bo takie są uwarunkowania po prostu lokalne, ale on to po prostu przetestował za pieniądze małopolskie. No, odpowiedzialna osoba tak nie podchodzi, nie podejmuje takich decyzji. To jest ewidentna klapa polityki marszałka Kozłowskiego. Tym bardziej się dziwię, że jako osoba, jako mieszkaniec powiatu nowosądeckiego w sposób szczególny powinna być, że tak powiem, związana z Sądecczyzną i powinna mieć świadomość, jakie skutki, negatywne skutki również w wymiarze gospodarczym brak takiego wydarzenia w Krynicy będzie miał. To jest strata co najmniej 20 milionów złotych zostawionych w restauracjach, zostawionych w hotelach, bo mniej więcej taki wolumen środków finansowych był wydatkowany przez te kilka dni. To jest ogromna strata wizerunkowa, bo co byśmy o forum ekonomicznym w Krynicy nie mówili, to większego wydarzenia gospodarczego i z taką, bym powiedział, również międzynarodową renową, przecież to takie wschodnie Davos się mówi o Davos, prawda? Więc to jest ewidentna strata i żadne kroki tutaj po prostu nie dadzą rady zapobiec tej katastrofie, która już się stała. No, dzisiaj słyszę, że wydają ponad 1 milion złotych dla jakiejś zaprzyjaźnionej dla PiSu fundacji na organizację konferencji. No, ale tego się nie da porównać, nie wiem, ile tam będzie, 200 osób czy ileś stacjonarnie uczestniczyło w tej konferencji. Tego na pewno nie da się porównać z forum ekonomicznym, gdzie 4000 samych gości mieliśmy, a jeszcze do tego media, zaplecze, całe otoczenie, ludzie od logistyki, którzy się zajmowali przygotowaniem tego wydarzenia, wolontariusze.
Samorządowcy i czy posłowie, którzy kandydowali w poprzednich wyborach z PiS-u, szli z takim hasłem, bo gościliśmy ich też tutaj w studiu, że Małopolska zasługuje na więcej, że teraz my w końcu upomnimy się o te pieniądze dla Małopolski. No i rzeczywiście jakieś inwestycje są tutaj realizowane, pewne obwodnice mają powstać, ale mówił Pan dzisiaj o tych dużych pieniądzach z RPO, które straciliśmy. No i jeszcze wchodzą w grę środki, o które my nie zabiegamy, na przykład środki z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Małopolska nie jest jeszcze wpisana do tego funduszu, mimo że mamy tutaj kopalnię i będąc w Unii mamy świadomość, że one kiedyś będą musiały być zamknięte.
Nie podejmuje się tutaj żadnych działań, żadnej strategii nie wypracowuje na przyszłość.
Po pierwsze chcę powiedzieć, że nie realizuje się żadnego zadania, które nie byłoby ujęte w kontrakcie regionalnym podpisanym w 2014 roku również przeze mnie, który był wynikiem negocjacji samorządu województwa z rządem Rzeczypospolitej Polskiej, konkretnie z Ministerstwem Rozwoju Regionalnego. Więc to jest pierwsza uwaga. Również to, co na poziomie województwa się realizuje, to są zadania inwestycyjne przygotowane wcześniej, o których w sensie planistycznym czy projektowym decyzje zapadały zdecydowanie wcześniej, które znalazły swoje odzwierciedlenie w planie inwestycyjnym województwa małopolskiego, który pokrywa się z perspektywą finansową aktualną i który był przyjęty jeszcze przez zarząd, którym miałem zaszczyt kierować. Oczywiście były wprowadzane jakieś modyfikacje, zmiany wartości kosztów, ale tak naprawdę żadne nowe zadania nie są realizowane. Ja mogę natomiast powiedzieć szereg zadań, wymienić szereg zadań, których realizacja nie jest w żadnej mierze rozpoczęta. Takim symbolem nieporadności polityków PiS-u jest na przykład Sądeczanka, prawda? Droga, o której wszyscy wiedzą i ona była dla mnie priorytetem, jeśli chodzi o wpisanie do pakietu inwestycyjnego w ramach kontraktu regionalnego. Była w planie inwestycyjnym do zrealizowania do 2023 roku, a PiS jedyne co zrobił, to przesunął czas jej realizacji do roku 2028. Więc nic nowego tak naprawdę PiS
Jesteśmy w połowie kadencji.
drugiej kadencji, więc to jest naprawdę już bardzo długi okres czasu. Nawet gdyby nic nie mieli zostawione, a tylko była wola polityczna, żeby zrealizować, to 6 lat wystarczyło zrobić, naprawdę można było zrobić dużo więcej. A oni mieli, tak jak powiedziałem, wiele rzeczy rozwiązanych, ale nie chcę się na tym skupiać. Faktycznie ta nowa perspektywa ma za sobą wielkie wyzwania. Jedną z nich to jest polityka klimatyczna, bo w nią po prostu Fundusz Sprawiedliwej Transformacji się wpisuje. Jeśli nie będziesz realizował polityki klimatycznej zgodnej z celami przyjętymi przez Unię Europejską, czyli tu mówimy tutaj o neutralności klimatycznej do roku 2050, to tylko w połowie z tego funduszu będziesz mógł korzystać. Rząd polski oficjalnie jeszcze w tej sprawie decyzji nie podjął. Wydaje się, że wszystkie te dokumenty, które przygotowuje, wskazują na to, że jednak ostatecznie zaakceptuje, prawda, uzgodnienia na poziomie Rady Europejskiej bodajże sprzed 2 lat i finalnie Polska też będzie realizowała wszystkie te wyzwania, więc redukcję zanieczyszczeń środowiskowych, transformację energetyczną. My musimy zmienić całkowicie nasz miks energetyczny, z którym mamy wielkie problemy, bo w 80% jest po prostu uzależniony od węgla. Jednym z jego warunków, to już chyba jest po decyzjach rządu, to jest oczywiście likwidacja wszystkich kopalń węgla kamiennego. Mówimy tutaj o węglu niekoksowym, bo węgiel koksujący pozostaje dalej jako Jego perspektywa wychodzi znacząco poza rok 2050, jest po prostu ważnym produktem surowcowym. No i obserwując te wszystkie działania, no nie tyle ubolewam nad decyzjami, które zapadły, bo one po prostu musiały zapaść. To jest dla mnie rzecz oczywista. Te decyzje, tak uważam, że jeszcze będą następowały znacznie wcześniej, czyli poziom, znaczy perspektywa funkcjonowania górnictwa w Polsce będzie zdecydowanie krótsza. Wiemy to na przykład z zapotrzebowania na węgiel, prawda, nie wiem, w gospodarstwach domowych czy w energetyce, to te wszystkie przemiany nastąpią zdecydowanie szybciej, ale mnie przede wszystkim interesuje, co na Małopolsce Zachodniej, która jest, bym powiedział, terenem bardzo porównywalnym z częścią województwa śląskiego, z górnośląską metropolią, prawda, gdzie mamy bardzo wiele miejsc pogórniczych, pohutniczych, poenergetycznych, po elektrowniach. Tam oczekiwałbym, że władze województwa podejmą dialog i wynegocjują jakieś alternatywne możliwości rozwoju, prawda, żebyśmy nie czekali, aż wszystko zostanie zamknięte, tylko również, żeby te samorządy miały świadomość, w jakim kierunku powinny inwestować, co inwestować i mieć wsparcie ze strony rządu, że konkretne inwestycje będą lokalizowane na tym terenie, a tego dzisiaj nie mamy.
A czy nie ma Pan wrażenia, że tu ciągle jeszcze jest taka prowadzona rozgrywka, że z jednej strony mówi Pan, że no, rząd na pewno to zrobi, ale z drugiej strony tutaj, no choćby na dzisiejszej sesji, padają takie sformułowania, które no, mogą budzić duże wątpliwości. Czy w ogóle nie jest tak, że my tutaj testujemy zupełnie inny kierunek? Dzisiaj pan były senator Bogdan Pęk powiedział, że jeśli Unia każe nam chodzić w tęczowych hałatach za pieniądze, to co my wtedy zrobimy? Czy będziemy to robić? Z kolei przewodniczący Jan Duda mówi, że my powinniśmy się rozwijać, ale za swoje pieniądze, a nie za pieniądze unijne. Czy to nie jest tak, że Małopolska testuje właśnie taki model, że Polska chce się jednak uniezależnić, że chcemy iść w kierunku polexitu?
Nie mam żadnych wątpliwości, że w 2004 roku Bogdan Pęk był przeciwnikiem wejścia Polski do Unii Europejskiej, że we wcześniej odbywającym się referendum zagłosował przeciwko i można powiedzieć, że jego perspektywa czy jego punkt <laughs> widzenia na Unię Europejską, na wspólnotę europejską tutaj się nie zmienił. Te głosy bardzo często z jego ust pojawiały się również we wcześniejszych latach, kiedy był radnym województwa, posłem do parlamentu czy senatorem. To więc tutaj żadnej zmiany nie widzę. To, co mnie martwi, to mnie martwi to, że to jest coraz częściej pojawiający się temat w przestrzeni, w debacie publicznej. No, ostatni głos ministra Ziobro, że prowadzi nas Unia Europejska na wojnę, prawda, wystąpienia Solidarnej Polski, czy jakieś informacje, że tak myśli co najmniej 1/3 parlamentarzystów PiSu. To są zatrważające informacje, bo jeśli to jest jakimś elementem folkloru, mówi to jedna osoba, jeszcze dosyć wyrazista, którą znamy od 20 lat, to ja bym się tym nie martwił. Natomiast jeśli to się staje taki dominujący w przestrzeni publicznej temat i bardzo często wpuszczany w obieg, to ja się po prostu martwię, bo faktycznie taka może być realna polityka PiSu, że oni doprowadzą nas do takiej sytuacji, że wtedy już nie będzie alternatywy. Albo wypad,
Ale w tej chwili po Brexicie my już wiemy, co to znaczy wyjść z Unii, że nagle przedsiębiorcy zostają bez rynków zbytu i bez pracowników, że Wielka Brytania została bez umów w pewnym momencie i że groził zupełny kryzys.
albo...
Więc jeśli Polska poszłaby w tym kierunku, no to znaleźlibyśmy się po prostu poza centrum świata, który w tej chwili właściwie się rozwija.
Po pierwsze bym się nie porównywał z Wielką Brytanią, bo jednak no Polska ma bardzo daleką drogę jeszcze, aby się porównać z Wielką Brytanią. To jest bodajże 10. czy 11. gospodarka świata. Oni z ogromnymi kosztami, ale jednak pewnie sobie poradzą, prawda, z tym wyjściem. Oni mają też geopolityczne takie położenie, że mogą być jakimś łącznikiem między Unią Europejską, Stanami Zjednoczonymi. No jest wiele, wiele uwarunkowań, które bym powiedział pewnie docelowo pozwolą Wielkiej Brytanii uporać się z tym gigantycznym problemem, który jest dzisiaj konsekwencją oczywiście decyzji o wyjściu z Unii Europejskiej. No Polska jako kraj dużo słabszy, jeszcze zlokalizowany jednak we wschodniej, nie zachodniej części Europy, no jaką ma alternatywę? No żadnej samodzielnej roli nie odegra. To dzisiaj po prostu wiemy, że my mamy wszystkie mosty spalone, że polska polityka zagraniczna, ta, która była prowadzona, czy jest prowadzona przez ostatnie 6 lat, doprowadziła nas do całkowitej izolacji, więc my jako samodzielny kraj, w mojej ocenie, nie będziemy odgrywali absolutnie żadnej roli. Jedyny kierunek, który by nam pozostał, to jest oczywiście kierunek na wschód, w stronę Putina. I to jest pytanie, czy wyobrażamy sobie w ogóle taką przyszłość, taką alternatywę, która jest realną alternatywą dla wyjścia Polski z Unii Europejskiej. No ja bym akurat chciał, aby te ostatnie 15 lat a właściwie 30 tego restartu polskiego po odzyskaniu niepodległości i jednak pomnażania jakiegoś bogactwa był kontynuowany, bo alternatywa wcale nie taka odległa sprzed 1989 roku jest obrazem dramatycznym. Ja nie chcę żyć w izolacji, chciałbym jednak, aby to, co było marzeniem naszych przodków, bycia częścią świata zachodniego, aby było naszym udziałem, ale nie tylko naszym, ale również naszych dzieci.
No, Małopolska tak otwarta i tak turystycznym regionem, który jest tak turystycznym regionem, na pewno też chciała być otwartym regionem. Bardzo dziękuję panu.
Na pewno tak chcą mieszkańcy Małopolski, co do tego nie mam absolutnie żadnej wątpliwości. Serce rosło, jak mieszkańcy Łysej Góry przyjmowali naszą medalistkę olimpijską, swoją rodaczkę. To pokazuje, że ludzie po prostu są otwarci, są mili i gościnni, bo to jest też jedna z cech Małopolan, o której pewnie wielu z nas mogło się wielokrotnie przekonać.